Witaj. Kolejnym błędem, jaki możesz popełnić właśnie w relacjach z kobietami, jest właśnie pozwolić kobiecie prowadzić. <clears throat> I tak naprawdę wtedy, kiedy pozwalasz prowadzić kobiecie w twojej relacji, w waszej relacji, to jest, jest to jeden z najczęstszych oraz najbardziej niebezpiecznych błędów, jakie w ogóle, w ogóle możesz popełnić właśnie w relacji z kobietą. I właśnie jeżeli pozwalasz kobiecie prowadzić i być osobą prowadzącą w tym związku oraz dowodzić, no to uwierz mi, że ona prowadzić nie potrafi. Jeżeli oddajesz jej prowadzenie w relacji, to tak jakbyś oddawał jej pistolet i sobie go przystawił po prostu do głowy i czekał, aż ona wystrzeli z niego. Pamiętaj, że kobiety lubią być prowadzone. Kobieta, kiedy jest z mężczyzną, to chce czuć się kobieco. Ona chce czuć się bezpieczna w jego rękach, chce wiedzieć, że może puścić wszystko, bo ona jest w dobrych rękach i oddaje się jakby prowadzeniu przez tego faceta. Kobieta chce wiedzieć, że mężczyzna jest takim liderem, który umie zawsze podejmować decyzje i wie, co robi. Pamiętaj, że kobiety nienawidzą być odpowiedzialne za podejmowanie decyzji. To ty, jako mężczyzna, podejmujesz decyzje. One nie chcą tego robić i nienawidzą, kiedy muszą podejmować decyzje za faceta. One chcą, aby zajmował się tym facet. Chcą, aby facet podejmował decyzję. Zatem pozwól, że e, pokażę ci na przykład na przykładzie, żebyś to lepiej zrozumiał, tak? E, przypuśćmy, idziesz na randkę, więc na przykład dzwonisz do kobiety, żeby się z nią umówić. I ona cię pyta już po tam kilku rozmowach, po kilku minutach rozmowy, no to w takim razie gdzie idziemy, nie? I teraz tak, co taki facet przeciętny odpowiada tej kobiecie? Na takie pytanie, kiedy się ona pyta właśnie, no to gdzie idziemy, nie? A taki facet, chcąc być oczywiście miły, fajny, myśli, że to jest dobre dla kobiety, to co właśnie robi, bo kobieta będzie miała na przykład jakiś tam, ona sobie na przykład sama sobie będzie chciała na przykład wybrać to, co lubi, to mówi do niej w ten sposób. Możemy pójść tam, gdzie ty chcesz, albo nie wiem, wybierz miejsce, a ja cię tam zabiorę. I podobne tego typu odpowiedzi. Czyli przypuśćmy, jeżeli kobieta cię zapyta na przykład, co będziemy robić albo gdzie pójdziemy, no to ty odpowiadasz na przykład do niej wtedy, możemy iść tam, gdzie chcesz, albo na przykład sama wybierz miejsce, które ty lubisz, a ja cię tam zawiozę na przykład.
To jest naprawdę tragiczne. To jest mega tragiczne. Nie odpowiadaj nigdzie, nigdy kobiecie, możemy iść gdzie ty chcesz na przykład, tak? Albo wybierz sobie. Kobieta oczekuje od ciebie, że ty podejmiesz decyzję. Jeżeli odpowiesz kobiecie, że możemy pójść gdzie chcesz, albo na przykład wybierz sobie miejsce, albo gdzie byś chciała, nie pytaj kobiety, co byś chciała, gdzie byś chciała. Ona chce być prowadzona. Ona oczekuje od ciebie, abyś ty podjął decyzję i ją tam zabrał. Pamiętaj o tym. Ty sam masz podjąć decyzję. Ona oczekuje od ciebie, że ty będziesz facetem, który podejmie decyzję za nią. One lubią facetów, który, którzy podejmują decyzję za nią. Po prostu ty ją zabierasz, ona się przyłącza i gdzieś idziecie. To jest mega fajne, mega męskie dla kobiety. No właśnie, jeżeli w ten sposób odpowiesz, tak, że a gdzie byś chciała, albo możemy pójść tam, gdzie ty chcesz, albo na przykład wybierz miejsce, a ja cię tam, przypuśćmy, zabiorę, bo ja nie wiem, gdzie chcę iść, ty podejmij decyzję, kobieto. Czy zdajesz sobie sprawę, jak taka odpowiedź jest nieatrakcyjna dla kobiety? Nawet, nawet sobie nie zdajesz sprawy. Jeżeli nie zdajesz sobie z tego sprawy, to pozwól powiedzieć mi, że jest to jedna z najbardziej nieatrakcyjnych cech, jaką mężczyzna może zrobić w relacji z kobietą. Nigdy, przenigdy, jeżeli kobieta cię pyta, gdzie idziemy, co będziemy robić, nie odpowiadaj, a co byś chciała, albo ty wybierz, albo yy, pójdziemy tam, gdzie chcesz, czy coś takiego, nie? Ona nie chce podejmować decyzji. To ty masz podjąć decyzję za kobietę i ty masz zabrać w miejsce, które wybrałeś ty sam. Dobra. Zatem pamiętaj, że ty podejmujesz decyzję, ty wybierasz miejsce, gdzie pójdziecie, ty decydujesz o tym i ty prowadzisz kobietę. Niektórzy mogą to błędnie interpretować jako narzucanie kobiecie swojej woli, ale to nie jest narzucanie kobiecie swojej woli. Kobiety, ja mówię tutaj o zdrowych emocjonalnie kobietach. Kobiety oczekują prowadzenia od mężczyzny, one kochają być prowadzone i chcą, aby facet za nie podejmował decyzje. One nie chcą czuć się odpowiedzialne za podjęcie decyzji. To facet. Tak jakby zrzucają odpowiedzialność za wszystko za faceta, nie? A o tym będziemy jeszcze mówić. Więc zawsze należy mieć plan, zawsze powinieneś wiedzieć, gdzie iść i co będziesz robił. Czyli z góry, kiedy ona się pyta na przykład, no to gdzie idziemy, ty jej powiedz, ubierz się fajnie, zabieram cię w jakieś fajne miejsce, dzisiaj to niespodzianka. Zobacz, Ty ją zabierasz, ty wiesz, gdzie ją zabierzesz, dokładnie ty wiesz, ale jej o tym nie mówisz, czyli robisz dwie rzeczy. Raz, że ją prowadzisz, a dwa jeszcze, że to niespodzianka, czyli nie jesteś facetem, który mówi ci wszystko od razu, jesteś facetem tajemniczym i teraz zobacz, jeżeli takie coś na przykład wy się będziecie umawiać w środę na spotkanie, które będzie w sobotę, no to kobieta cię zapyta, no to gdzie idziemy? Ty jej odpowiadasz, zabiorę cię w jakieś naprawdę fantastyczne miejsce, ubierz się ładnie, tak? To niespodzianka. Ona się będzie dopytywać, ale gdzie, ale powiedz, ale tego. Nie udzielaj jej pytania dlaczego. Ona, właśnie widzisz, to są kobiety. One będą starały się po prostu dowiedzieć od razu wszystkiego. Jak ty jej nie powiesz, to ona cię będzie dopytywać, ale powiedz, ale powiedz, ale powiedz, no tylko trochę powiedz, albo coś takiego, tak? A jaka to jest niespodzianka? O co tu chodzi, nie? Mam się czegoś obawiać. Takie będą teksty po prostu do ciebie wypisywać, ale nie pozwól na to. I teraz co się dzieje, jeżeli na przykład w środę się umówisz z kobietą, a w sobotę będzie wasze spotkanie? Otóż środa, czwartek, piątek, do samego spotkania ona będzie cały czas o tym myśleć, gdzie ty ją zabierzesz, jaki ty masz plan. Będzie wszystkim koleżankom rozpowiadać, będą po prostu gadać tylko o, to, o tobie i o tym, gdzie ty ją zabierzesz, nie? To je będzie nakręcać emocjonalnie. Ona będzie zaciekawiona właśnie, bo ty będziesz facetem, który będzie e, tajemniczy. One się będą wszystkie zastanawiać, gdzie ten gościu ją zabierze, nie? I o tym będą gadać przez kilka dni. A teraz zobacz, co będzie, jeżeli ty jej to powiesz. Jeżeli ty jej powiesz dokładnie, gdzie, ty, gdzie wy pójdziecie razem. Na przykład ona się pyta, no to gdzie idziemy, a ty jej na przykład powiesz, yy, już nie mówię nawet o tym, że jej powiesz, żeby sama sobie wybrała, ale jeżeli jej powiesz od razu, gdzie pójdziecie, no to czar pryśnie i ona nie będzie myślała o tym przez kilka dni, ani nie będzie o tym rozmawiała z koleżankami, no bo automatycznie będzie wiedziała po prostu, gdzie pójdzie. Dlatego nie okradaj jej z emocji ciekawości. Dobra, pamiętaj, zawsze musisz mieć plan, zawsze powinieneś wiedzieć, gdzie iść i co będziesz robił, nie? Bądź liderem, który podejmuje decyzje i prowadzi kobietę, nie? Oczywiście to nie odnosi się do wszystkiego w związku z każdą kobietą, nie? Eee... Bo są pewne kobiety, na przykład, z którymi takiego czegoś się nie da zrobić. Ale my tutaj mówimy jakby o... No są na przykład mega przekorne i tak dalej, i tak dalej. Ja tutaj poruszam tematy ogólnie w całym, w całym tym tutaj tych nagraniach kobiet emocjonalnie zdrowych, w stosunku do których mamy jakby pewność, że one są no po prostu <laughs> zdrowe w relacjach, nie? Że reagują jak normalne, takie normalne kobiety. Nie mówimy tu o żadnej patolii czy czymś takim, tak? Dlatego e, jeśli chodzi właśnie o te zdrowe kobiety, to właśnie w ten sposób rób, nie? No, to będzie wtedy ok, będzie spoko, to będzie się odnosić wtedy do związku z kobietą, ale jeżeli spotkasz kobietę na swojej drodze, która na przykład będzie jakaś zwichrowana emocjonalnie, będzie przekorna, to może być tak, że ona nie będzie się dała prowadzić. Jeżeli ona nie będzie ci się dała prowadzić, no to nie ma sensu według mnie takiej relacji prowadzić, bo niektórych kobiet się nie da prowadzić. Mają więcej męskich cech niż żeńskich, więc zastanów się, czy chcesz taką relację kontynuować z taką kobietą, która po prostu ciebie prowadzi w relacji i której ty musisz słuchać, a ona wszystkie decyzje podejmuje za ciebie, nie? No, to jest już twój wybór. Ja wiem, co bym zrobił. Mam nadzieję, że ty też wiesz. W porządku, wracając do tematu. Pamiętaj, że kobieta nie czuje atrakcji do faceta, który nie jest dominujący, nie? Yy, oczywiście, tak jak wcześniej mówiłem, jest pewna grupa kobiet, która lubi dominować nad facetami. Ja yy, nie lubię takich kobiet, które dominują nad facetami. Jeżeli taką kobietę poznaję, to kończę relację, bo mi takie coś nie odpowiada. Yy, ja tutaj poruszam w tych nagraniach właśnie yy, strategię uwodzenia, yy, taką tradycyjną, tak jak to było wiele lat temu, kiedyś, kiedy świat był jeszcze normalny, w jaki sposób po prostu prowadzić yy, yy, relację z kobietą, z atrakcyjną kobietą, która jest całkowicie normalna i po prostu zdrowa psychicznie. No wiadomo, o co chodzi, nie? Taka po prostu normalna kobieta, która nadaje się do relacji i do związku, nie? Więc pamiętaj, że kobieta właśnie nie chce, abyś ty był uległy w stosunku do, do niej. Ona oczekuje, abyś był dominujący. Dlatego, że właśnie ona oczekuje prowadzenia od ciebie, nie? Ona pragnie także, abyś ty brał odpowiedzialność za nią i po prostu tak, aby ona nie musiała kierować tą całą sytuacją tego wszystkiego. Po prostu ty masz podjąć decyzję, ty masz dominować nad nią, ty masz ją prowadzić. Kobieta, jeśli jest z mężczyzną, to właśnie ona nie chce sama ponosić odpowiedzialności, chce, aby ta odpowiedzialność jakby spadła całkowicie na faceta. On podejmuje decyzję, ale także bierze odpowiedzialność za wszystko, nie? Czyli to, co często kobiety mi mówią, czyli to od ciebie zależy, nie? Wszystko. Dobra. Możesz rzeczywiście jej pozwolić czasami trochę podominować, ale <laughs> no to tylko w tym przypadku, kiedy po prostu chcesz się jej pozbyć, to wtedy masz pewność, że taka kobieta po prostu wejdzie ci na głowę, staniesz się takim pantoflem No i cię zostawi, nie? Jeżeli chcesz się pozbyć kobiety, jeżeli chcesz się właśnie pozbyć kobiety, jeżeli chcesz, żeby ona od ciebie odeszła, bo ci się na przykład znudziła, no to właśnie pozwól jej dominować w tej relacji, nie? Jeżeli cię będzie cię pytała, gdzie pójdziemy, to powiedz jej, wybierz coś, a ja cię tam zawiozę. No to wtedy masz pewnik, że za niedługo ona sama odejdzie od ciebie i będziesz miał od niej święty spokój, jeżeli tego chcesz. Dobra. Możesz jeszcze mi uwierzyć w coś, po prostu, jeżeli zaczniesz takie coś robić, jak to powiedziałem, czyli pozwolisz jej dominować, nie będziesz jej prowadził, czyli na przykład, tak jak wcześniej wspomniałem, kobieta napisze ci, co robimy, gdzie idziemy, a ty jej na przykład powiesz, nie wiem, wybierz coś. Ty wybierz. A co byś chciała? No to wtedy po prostu masz jakby pewnik, że kobieta od ciebie ucieknie i nie potrwa to ten związek zbyt długo. Pamiętaj, że mięczaki nie pociągają kobiet. Kobiety są przyciągane przez męskich, twardych facetów o silnym charakterze, o silnej psychice i do takich właśnie facetów ee, kobiety czują silny pociąg. Wystarczy po prostu, że zapytasz każdej kobiety, co ona uważa właśnie za tego rodzaju mężczyznę, mężczyznę, który jest uległy w stosunku do niej, który nie potrafi jej prowadzić, no to powie ci, że taki mężczyzna jest mało atrakcyjny i nie chciałaby z takim mężczyzną być. Okej, dzięki.